Dzień dobry, dzień dobry. Mateusz Mucha, zarządzający funduszami Beta E T F. Bardzo mi miło się przywitać z Państwem w cyklu Fundusz pod lupą. I po raz pierwszy w historii analiz kropka p l w Funduszu pod lupą fundusz E T F. To pewnego rodzaju, myślę, znak czasów. Jestem też mocno przekonany, że to nie ostatni fundusz E T F w Funduszu pod lupą i będzie ich całkiem jeszcze sporo, ale dzisiaj mam przyjemność dla Państwa zaprezentować Beta E T F M W I G czterdzieści T R, czyli największy fundusz E T F ze stajni Beta E T F, ale zarazem największy notowany na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie pod względem aktywów zarejestrowanych w Krajowym Depozycie Papierów Wartościowych. Serdecznie zapraszam na prezentację. Nie ma co ukrywać, szanowni państwo, żeby zrozumieć fundusz E T F, trzeba zrozumieć indeks odniesienia, tak? To indeks odniesienia jest pewnego rodzaju wyznacznikiem metodologicznym, czego możemy oczekiwać od funduszu E T F. Można przeanalizować oczywiście obecną strukturę, koncentrację, stopy zwrotu, historię i wyszukiwać jakichś metodologicznych prawidłowości, które dadzą nam tu jakieś argumenty do zainwestowania. Dopiero na drugim etapie jest już inwestycja, ten opakowanie, jakim jest E T F, czyli jakiś sposób zainwestowania w ten indeks, tak? I tutaj dochodzą aspekty replikacji, modelu replikacji, kosztów, animowania, efektywności czy jakiejś tutaj formy prawnej. Także w świetle takiej przedstawionej prezentacji zacznijmy od indeksu M W I G czterdzieści Total Return. M W I G czterdzieści Total Return jest indeksem dochodowym. To T R po czterdzieści oznacza właśnie Total Return. To jest portfel czterdziestu średnich spółek notowanych na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie. I jest to fundusz, taka odmiana dochodowa względem tego M W I G u czterdzieści, który notowany jest już znacznie wcześniej. M W I G czterdzieści T R doczekał się swojej publikacji w dwa tysiące siedemnastym roku, natomiast administrator indeksu, czyli G P W Benchmark, policzyła wstecz do dwa tysiące dziesiątego, do końca dwa tysiące dziewiątego roku, czyli inwestorzy mogą analizować stopy zwrotu dochodowego indeksu M W I G czterdzieści T R właśnie od praktycznie końca dwa tysiące dziewiątego roku. W przypadku najważniejszą różnicą pomiędzy M W I G czterdzieści T R i M W I G czterdzieści jest właśnie traktowanie przepływów dywidendowych ze spółek. M W I G czterdzieści T R działa w ten sposób, że jeżeli spółka odrywa już swoją dywidendę od kursu, to w momencie tego oderwania, już w dniu tego, w dniu dywidendy, ta dywidenda jest natychmiast kalkulowana w ten sposób, że jest zainwestowana ponownie w skład indeksu. Zaznaczam bardzo mocno, że w skład indeksu, a nie konkretnie tą jedną spółkę, która wypłaca tą dywidendę, tylko w cały szeroki tutaj skład indeksu. Jak widać na wykresie, to generalnie to reinwestowanie dywidend w stu procentach, też bardzo ważne, bez tutaj potrąceń podatkowych, no ma dość duży wpływ w długoterminowych stopach zwrotu, gdyż M W I G czterdzieści T R od dwa tysiące dziewiątego roku wygenerował stopę zwrotu sięgającą prawie tu pięciuset procent, a jego cenowy starszy brat w okolicach trzystu procent. Średnioroczna stopa zwrotu tutaj oscyluje w okolicach dwunastu procent dla odmiany dochodowej, a dla odmiany cenowej w okolicach dziewięciu procent, czyli widać, że to reinwestowanie efektywne podatkowo na indeksie tych dywidend w długim terminie dało nam średnioroczną różnicę trzech punktów procentowych, natomiast w długim terminie, tu piętnastu lat, no to to już jest prawie dwieście punktów procentowych. Także pod tym względem niewątpliwie trzeba analizować w długoterminowym inwestowaniu właśnie indeksy dy-, dochodowe, te dywidendowe total return. Oczywiście to historia i atrakcyjne stopy zwrotu w długim terminie, natomiast przeanalizujmy, czym dzisiaj, czym praktycznie dzisiaj na luty dwa tysiące dwudziestego szóstego jest indeks M W I G czterdzieści T R. No i tradycyjnie taką analizę zaczyna się od kompozycji sektorowej. Ta kompozycja sektorowa dostarcza nam tutaj argumentów czy stwierdzeń, że indeks M W I G czterdzieści jest zdywersyfikowanym indeksem, gdyż jak widzimy na wykresie po prawej stronie, no jest tych sektorów całkiem sporo, ale występuje też pewnego rodzaju umiarkowana koncentracja, tak? Gdyż właśnie największy sektor, sektor bankowy, stanowi tutaj dwadzieścia pięć procent. Obecne są również silne dość sektory energii, informatyki i rekreacji wypoczynku. Generalnie jak sobie przeanalizujemy te sektory tutaj w indeksie M W I G czterdzieści, które obecnie widzimy, no to mamy takie połączenie cyklicznych sektorów gospodarczych, właśnie jak sektor bankowy, ale też jest ten komponent wzrostowy, jak na przykład informatyka czy gry, bo to niewątpliwie też C D Projekt był jedną ze spółek, która bardzo mocno w indeksie M W I G czterdzieści zabłysnęła w swojej historii. Także pod tym względem M W I G czterdzieści T R niewątpliwie jest bardziej zdywersyfikowany niż jego większy brat W I G dwadzieścia, ale komponent bankowy również silnie występuje w tym indeksie. Oczywiście to obecna struktura indeksu M W I G czterdzieści T R, natomiast czy historia przeszła dostarcza nam tu jakichś informacji na temat, czy jakichś wniosków inwestycyjnych, co inwestor powinien wiedzieć na temat właśnie tej kompozycji sektorowej? I tutaj dla Państwa taka to tabela, którą niewątpliwie trzeba zobaczyć na dużym ekranie. I tutaj pozdrawiam widzów, którzy oglądają na komórce, ale pokazuje właśnie, że od dwa tysiące dziewiętnastego jak poszczególne sektory tutaj ważyły w tym indeksie M W I G czterdzieści T R. No i wniosek jest jeden, niewątpliwie, że, a wniosków jest właściwie kilka, ale jeden z nich jest taki, że sektor bankowy faktycznie regularnie w tym indeksie waży dużo. Od zawsze powyżej dwudziestu procent w badanym ho-, horyzoncie czasowym, a nawet powyżej trzydziestu procent w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. To niewątpliwie pewien wniosek, który trzeba wiedzieć. No i taki jest po prostu urok polskiej giełdy, tak? Osoby, które dobrze znają indeksy giełdowe, no nawet znają taką prawidłowość, że w większym indeksie, czyli W I G U dwadzieścia, G P W Benchmark ograniczyła liczbę spółek z jednego sektora do pięciu podmiotów. Gdyby tego nie zrobiła, no to mielibyśmy w tym W I G U dwadzieścia jeszcze więcej banków, a M W I G czterdzieści by tych banków miał mniej. Tak generalnie jest zdominowana polska giełda przez sektor bankowy. Z uwagi na takie sztuczne trochę wprowadzenie, ograniczenie do pięciu, chęć większej dywersyfikacji indeksu W I G dwadzieścia, no mamy taką, a nie inną sytuację, że Komponent bankowy w indeksie M W I G czterdzieści regularnie występuje. Analiza tutaj tych poszczególnych lat dostarcza nam faktycznie też informacji, że informatyka, energia i ta rekreacja i wypoczynek są istotnymi sektorami dla indeksu M W I G czterdzieści T R, aczkolwiek te udziały w poszczególnych latach było waż-, były różne. Natomiast co jest bardzo charakterystyczne dla indeksu M W I G czterdzieści T R, to fakt, że on może się zdeinwestować z danego sektora praktycznie w jeden dzień. A jest to powiązane po prostu z awansem danej spółki, na przykład do WIG-u dwadzieścia T R. I tutaj świetnym przykładem jest na przykład odzież i kosmetyki i sieci handlowe, a mianowicie awans spółek C C C i Dino właśnie z M W I G u czterdzieści do WIG-u dwadzieścia powoduje, że praktycznie po danym rebalancingu mamy ograniczenie danego udziału sektoru praktycznie do zera. Przejdźmy zatem dalej do takiej klasycznej analizy właśnie E T F-ów, indeksów, co, co dalej, jaka jest dalsza miara? No oczywiście miara koncentracji, tak zwane top dziesięć indeksu M W I G czterdzieści T R. Doskonale wiemy, no samo pojęcie Magnificent Seven nam o tym mówi, że no indeksy często grupują dużo komponentów, ale jakaś wąska grupa spółek może tutaj bardzo mocno dominować. W przypadku M W I G u czterdzieści T R mamy taką sytuację, że top dziesięć tego indeksu to jest okolice sześćdziesięciu pięciu procent, tak? Czyli top dziesięć tych największych spółek indeksu M W I G czterdzieści T R stanowi w sześćdziesięciu pięciu procentach ten indeks. I ten współczynnik rośnie od momentu debiutu Beta E T F M W I G czterdzieści T R. Nie jest to oczywiście nasza zasługa, jest to po prostu wynik popytu podaży, ale generalnie jak zaczynaliśmy, ten współczynnik był w okolicach bardziej pięćdziesięciu procent. Miary sześćdziesięciu pięciu, sześciu procent są miarami raczej rekordowymi obecnie. Czy będą jeszcze wyższe, czy niższe, na to oczywiście pasywny zarządzający nie potrafi powiedzieć, natomiast taki jest stan rzeczy, że ta koncentracja jest całkiem spora. No i faktycznie te najważniejsze sektory, o których mówiliśmy, no też dominują w tej tabeli top dziesięć, tak? I N G Bank Śląski jest chociażby tutaj na zdjęcie na drugiego lutego największą spółką w indeksie M W I G czterdzieści T R. Przejdźmy, jak już wiemy, czym są, jakie są sektory, jaka jest historia tych sektorów i jaka jest obecnie dzisiaj koncentracja M W I G u czterdzieści, przejdźmy do bardziej aspektów inwestycyjnych i postarajmy się odpowiedzieć na pytanie, które praktycznie od razu się nasuwa, jak to jest, że ten M W I G czterdzieści T R tak bardzo ładnie kontrybuuje, generuje no pięćset procent stopy zwrotu od dwa tysiące dziesiątego roku, średnio rocznie ta stopa zwrotu sięga prawie dwunastu procent, czyli naprawdę nie mamy co się wstydzić do na przykład S and P pięćset. Jaki jest powód generalnie, że jak widzimy tutaj na tym wykresie, ten M W I G czterdzieści T R, który stanowi raptem kilkanaście procent całego szerokiego indeksu W I G, tutaj szara linia na tym wykresie, no wyraźnie go outperformuje w tym długim terminie. Żeby odpowiedzieć na to pytanie, my w Beta E T F przeprowadziliśmy takie badanie, a mianowicie przeanalizowaliśmy wszystkie spółki, które były w tym indeksie M W I G czterdzieści T R od dwa tysiące dziesiątego roku. I takie badanie też zrobiliśmy dla indeksu W I G dwadzieścia i S W I G osiemdziesiąt.
I generalnie w indeksie M W I G czterdzieści od dwa tysiące dziesiątego roku było sto trzydzieści pięć spółek. One wchodziły, awansowały, schodziły z giełdy, spadały do S W I G u, awansowały do W I G U dwadzieścia, różne losy tych spółek są, ale generalnie to też taki koronny dowód, że ten zarządzający pasywnym funduszem ma faktycznie co robić, jeżeli ma w długim terminie odzwierciedlać strukturę indeksu M W I G czterdzieści dla swoich inwestorów, no bo tych zmian regularnie w roku jest przynajmniej kilka. Jeżeli weźmiemy te sto trzydzieści pięć spółek i złapiemy stopę zwrotu z tych spółek, tak, będąc w tym indeksie M W I G czterdzieści T R, widzimy wykres, który obrazuje się po prawej stronie. Te słupki to są właśnie stopy zwrotu poszczególnych walorów M W I G czterdzieści T R w tej całej historii, tak, bytu M W I G czterdzieści T R od dwa tysiące dziewiątego roku. Pierwszy wniosek jest taki, że to nie jest tak, że będąc spółką M W I G czterdzieści T R jest się skazanym na sukces. To nie jest tak, że te wszystkie spółki zarabiają, bo praktycznie gołym okiem widać, że taka zasada fifty fifty absolutnie obowiązuje i połowa spółek w tym dla M W I G czterdzieści wygenerowała dodatnią stopę zwrotu, połowa ujemną. Natomiast to, co jest bardzo ważne, to jest ekspozycja na ten ponadprzeciętny wzrost. Jak widzimy, najlepsza spółka z indeksie M W I G czterdzieści T R wygenerowała stopę zwrotu ponad dwóch tysięcy czterystu procent, kolejna tysiąc czterysta, kolejne po kilkaset procent. Tak? Ekspozycja indeksu M W I G czterdzieści T R właśnie na ten ponadprzeciętny wzrost poszczególnych spółek, które odnoszą sukces wzrostu z małego przedsiębiorstwa do średniego i do dużego i awans do W I G U dwadzieścia, jest łapana właśnie w indeksie M W I G czterdzieści T R. I tych historii jest faktycznie kilka, tak? Spółka Dino, spółka L P P, C D Projekt, tak? To są spółki, które bardzo mocno przeciągnęły się właśnie przy M W I G czterdzieści T R, generując te wysokie stopy zwrotu, na przykład również spółka Budimex, tak? I zasługując ostatecznie, stając się spółką dużą w kraju i awansując do W I G U dwadzieścia. Natomiast większość tego wzrostu właśnie była w tym M W I G czterdzieści T R i ten indeks właśnie ma tą metodologiczną przewagę względem S W I G U czy W I G U dwadzieścia, że on łapie ten wzrost po prostu na tym etapie, że polskie spółki osiągają tutaj sukces krajowy, tak? Wzrostu z małego do średniego bądź dużego przedsiębiorstwa. Także niewątpliwie ponadprzeciętny wzrost niewielkiej grupy spółek odpowiada za istotną część tutaj tych atrakcyjnych stóp zwrotu, które w długim terminie M W I G czterdzieści T R wypracował. Przeanalizowaliśmy już indeks, pod lupę wzięliśmy, czas zatem wziąć Beta E T F M W I G czterdzieści pod lupę i zrozumieć, jak ten fundusz, który od dwa tysiące dziewiętnastego roku naśladuje indeks, jak on działa, w jakiej formie działa, jak ten model replikacji wygląda, jak wygląda rynek wtórny, gdzie handluje animator emitenta, także zapraszam na tą drugą część. I oczywiście klasyczna tutaj informacje podstawowe z naszej karty funduszu.
Natomiast od razu przejdę też do konkretów, a mianowicie do formy prawnej. Do formy prawnej, która dla wielu inwestorów wciąż jest takim dużym znakiem zapytania, jak to jest możliwe, że w Polsce E T F to jest F I S, czyli Fundusz Inwestycyjny Zamknięty. I to jest niewątpliwie zdanie prawdziwe, że to jest fundusz inwestycyjny zamknięty, natomiast nie można pomijać tego tutaj słowa przed, mianowicie portfelowy fundusz inwestycyjny zamknięty. Po prostu tak skonstruowano ustawę o funduszach inwestycyjnych, że polskie E T F-y są tworzone w formie tutaj portfelowych F I S-ów. Wynika to po prostu z tego tytułu, że certyfikaty inwestycyjne są papierem wartościowym, a na giełdzie papierów wartościowych no muszą być tu notowane certyfikaty inwestycyjne, jednostki uczestnictwa tej tutaj formy nie spełniają. Trwają jakieś dyskusje o zmianach, natomiast też doskonale wiemy, że ta struktura będzie powielona przez inne T F I, a nie tylko Beta E T F będzie działała w tej strukturze, także jest to efektywna struktura działania, tak? Jeżeli przeanalizujemy sobie tą tabelę, no to mamy ściśle regulowaną politykę inwestycyjną, my możemy tylko i wyłącznie naśladować indeksy bądź koszyki indeksów. Mamy transparentność portfela publikowaną częściej niż sprawozdania kwartalne, bo to są praktycznie portfele dostępne w odstępach tygodniowych czy na codziennych na stronach emitenta. Jest obrót giełdowy, jest codzienna wycena giełdowa, jest też codzienna wycena rynku, taka księgowa, no i oczywiście obowiązek ciągłej kreacji umorzenia, co za chwilę wyjaśnię na slajdach związanych z rynkiem wtórnym i animatorem. Także pod wieloma względami sukces B T E T F już te kilka lat działania i sześćset milionów złotych ulokowanych w tym funduszu, no świadczy, jest koronnym dowodem tego, że ta struktura, która jeszcze siedem lat temu no była przyjmowana z pewnego rodzaju pobłażaniem, jest efektywną strukturą działania, co nie znaczy, że nie może być lepszą, ale to o tym, to nie ten moment, żeby tutaj o tym rozmawiać. Cel inwestycyjny. Celem inwestycyjnym Beta E T F M W I G czterdzieści T R no jest oczywiście to, żeby naśladować indeks M W I G czterdzieści Total Return. Przeprowadzamy tę metodę, to, ten cel inwestycyjny realizujemy poprzez replikację fizyczną, czyli fizycznie kupujemy akcje, tak? Mamy również na naszych informacje, materiałach informacyjnych taką strukturę do wykupu, pokazując, że jeżeli inwestor chciałby wykupić swoje certyfikaty na tutaj określoną większą kwotę, w przypadku M W I G-u to jest pół miliona złotych, to dostanie konkretny koszyk tych czterdziestu spółek oraz uzupełnienie gotówkowe. To jest taki koronny dowód na to, że faktycznie za certyfikatem Beta E T F M W I G czterdzieści T R kryje się tych czterdzieści spółek, tak? I oczywiście jak G P W Benchmark ogłosi korekty, rewizję, no to my jako zarządzający przystępujemy do działania sprzedaży spółki, zakupienia spółki, rebalansowania portfela, tak? Reinwestujemy również efektywnie podatkowo sto procent przepływów dywidendowych i reinwestujemy je ponownie w indeks. Tutaj pomaga nam taki aspekt replikacji syntetycznej w oparciu o kontrakty futures, tak? Ten jeden procent faktycznie tej replikacji syntetycznej występuje i to jest ściśle powiązane z tym, jak indeks na przykład liczy tą reinwestycję dywidendy, a jak to my inwestycyjnie jesteśmy w stanie zrobić. Tak jak wspomniałem, indeks liczy w ten sposób, że dywidenda jest oderwana natychmiast w dniu dywidendy i reinwestowana.
No ale fundusz tego nie może zrobić, bo fundusz musi poczekać na gotówkę z tej dywidendy, która najczęściej spływa po dwóch, trzech tygodniach. W świetle tego my zwiększamy ekspozycję poprzez kontrakty futures, tak żeby być od razu w stu procentach doważeni na ten indeks M W I G czterdzieści T R, tak żeby on nam, kolokwialnie mówiąc, tutaj nie odjeżdżał. Także pod tym względem wygląda ta struktura, jest ona bardzo transparentna, publikujemy ten skład portfela, pokazujemy inwestorom regularnie poziom replikacji fizycznej i on faktycznie oscyluje tutaj w tych dziewięćdziesiąt dziewięć plus procent, tak? W zależności od wysokości dywidend, oczywiście ta replikacja syntetyczna tu występuje od kilku dziesiątych procenta do czasem procenta. Oczywiście wielkim przywilejem pracy zarządzającego funduszy pasywnych, indeksowych jest to, że nie można do niego mieć pretensji z tytułu stóp zwrotu, tak? My naśladujemy indeks, my nie mamy tutaj jakichś zakładów aktywnego inwestowania, także oczywiście to jest nasz przywilej, że jeżeli no rynek spada, nie można mieć do nas pretensji, no bo my musieliśmy spaść i podążyć za nim. Oczywiście jako zarządzający no też wolimy, że te, żeby te rynki rosły i żeby nasza to indeksowa polityka była wyzwaniem dla aktywnych zarządzających. Natomiast oczywiście są kryteria, że tak powiem, oceny zarządzającego. Tym kryterium przede wszystkim jest różnica odwzorowania, tak? Czyli różnica po prostu pomiędzy stopą zwrotu indeksu a stopą zwrotu z E T F-a, liczona na wa-, tych wartościach księgowych, nie liczona na kursie giełdowym, tu mocno podkreślę. To tak, że dla, dla jasności, że wycenę różnicy odwzorowania liczymy na tych wycenach księgowych funduszu. Oczywiście co wpływa na różnicę odwzorowania? Oczywiście opłata za zarządzanie i total expense ratio, tak, czyli dodatkowe koszty funduszu. Tak jak było na pierwszej slajdzie odnośnie funduszu widoczne, opłata za zarządzanie wynosi osiem dziesiątych procenta, fundusz total expense ratio kształtuje się na poziomie trochę powyżej dziewięciu dziesiątych procenta, tak? Oczywiście to wpływa, że tak powiem, negatywnie na tę różnicę odwzorowania, ale są czynniki, które wpływają pozytywnie. To są niewątpliwie czynniki związane z pożyczkami papierów wartościowych. My w BETA E T F wdrożyliśmy program pożyczek papierów wartościowych z już więcej niż jednym nawet brokerem, gdzie pożyczając papiery funduszu, tak, czyli akcje z M W I G czterdzieści T R, dostajemy z tego tytułu korzyści i te wszystkie korzyści w stu procentach trafiają, pozostają w funduszu, tak? Nie trafiają do T F I, trafiają do funduszu, zarazem zmniejszając tą różnicę odwzorowania. Dodatkowo są różnego rodzaju arbitraże indeksowe, czy sam fakt re-, rebalansowania inde-, E T F-a względem indeksu może wygenerować jakieś dodatnie tutaj odchylenia. I jak widać, większa skala i dojrzałość B T E T F, ale też po części doświadczenie naszego zespołu powoduje to, że faktycznie od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku regularnie tutaj poprawiamy naszą różnicę odwzorowania i za dwa tysiące dwudziesty piąty rok ta różnica odwzorowania oscyluje tutaj poniżej nawet pół procenta, co jest znacząco niżej niż właśnie ten total expense ratio, który można przyjąć jako taki domyślny Poziom różnicy odwzorowania. Także warto to wiedzieć, warto to śledzić, że nie tylko koszty wpływają na różnicę odwzorowania, są czynniki pozytywne też, oczywiście mogą wystąpić też jakieś czynniki negatywne, to warto mieć, wiedzieć o tym z tyłu głowy, mieć ten aspekt ryzyka pod kontrolą, natomiast niewątpliwie tą różnicę odwzorowania udaje nam się poprawiać, co potwierdza, że Beta E T F dojrzewa, tak, i jest coraz bardziej już dojrzałym, czyli już jest bardzo nawet dojrzałym funduszem i jeszcze lepiej realizuje cel inwestycyjny, jakim jest odwzorowywanie stóp zwrotu indeksu M W I G czterdzieści T R. Bardzo ważnym aspektem jest też rozwój rynku wtórnego, tak? Rozwój rynku wtórnego, w końcu sama nazwa wskazuje E T F, Exchange Traded Fund, tak, czyli fundusz handlowany na giełdzie, czyli nie sposób nie powiedzieć o E T F-ie, żeby nie analizować tutaj rynku wtórnego, tak? Rynku wtórnego, na którym spotykają się inwestorzy indywidualni, inwestorzy instytucjonalni, ale również animator funduszu, a tutaj Dom Maklerski Banku Ochrony Środowiska. Na wykresie widać, e, że od stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku no, widzimy wyraźny wzrost obrotów oraz liczby transakcji na funduszu Beta E T F M W I G czterdzieści T R. Cały dwa tysiące dwudziesty piąty rok był już podwyższony względem dwudziestego czwartego, natomiast dwa tysiące dwudziesty szósty rok no, przybył z przytupem, tak? Ponad sto milionów miesięcznego obrotu i ponad prawie trzydzieści pięć tysięcy transakcji na funduszu Beta E T F M W I G czterdzieści T R pokazuje, że mamy do czynienia na polskiej giełdzie wśród E T F-ów notowanych na G P W z pewnego rodzaju nową falą. Inwestorzy coraz chętniej, zwłaszcza inwestorzy indywidualni tutaj handlują i chcą zajmować pozycje na tego typu rozwiązania, tworząc zarazem bardzo istotny ten też bufor płynnościowy związany z tym rynkiem wtórnym. Tak? Także im bardziej fundusz też, kolokwialnie mówiąc, popularny, tym też jest bardziej płynny na tym rynku wtórnym. Natomiast to nie znaczy, że on wpływa na płynność funduszu tak stricte mówiąc, bo płynność funduszu taka bezpośrednia oczywiście zależy od płynności indeksu M W I G czterdzieści T R, o czym za chwilę powiem. Pozytywnym zjawiskiem również jest to, że większa liczba inwestorów, tak, powoduje to, że spread, bid-ask spread, który można sobie wyciągnąć, czy sprawdzić, czy to na giełdzie, czy z profesjonalnych serwisów Bloomberga, zawęża się. Co to znaczy, że jest jeszcze taniej handlować tym funduszem, a różnica pomiędzy najlepszym i najgorszym zle-, najlepszym zleceniem kupna i sprzedaży jest coraz węższa. Ta niebieska linia wyraźnie pokazuje, że wraz ze wzrostem aktywności inwestorów, która nastąpiła w dwa tysiące dwudziestym piątym roku i jeszcze przyspieszyła w dwudziestym szóstym, no bid-ask spread spada tutaj poniżej dwóch dziesiątych procenta, co dla średniej, że tak powiem, z koszyka M W I G czterdzieści, która wynosi zero przecinek cztery, no jest tutaj wyraźnym jakimś tutaj oszczędnością dla inwestorów, gdzie na kwotach kilkunastu, nawet kilkudziesięciu tysięcy jesteśmy w stanie efektywnie tutaj handlować takim rozwiązaniem indeksowym. Niebieska ciemna linia to jest animator funduszu.
I to jest bardzo ważny podmiot. Żaden E T F nie mógłby istnieć bez animatora funduszu, bo to on jest pewnego rodzaju gwarantem tego, że państwo kupując, sprzedając certyfikaty, kupują państwo po tej wartości godziwej, tak? Animatorem funduszu jest Dom Maklerski Banku Ochrony Środowiska. Jak państwo widzą, on wystawia tutaj swój też zlecenia kupna i sprzedaży i taki wolumen, który on widać w arkuszu, że tak powiem, w takich tych zleceniach, to jest około pół miliona złotych na kupno i pół miliona złotych na sprzedaż w dwóch różnych zleceniach kupna i dwóch różnych zleceniach sprzedaży. Zlecenie wąskie i zlecenie szerokie. Zlecenie wąskie to są okolice stu tysięcy złotych, zlecenie szerokie czterystu tysięcy złotych. Natomiast nie oznacza to i nie można zostać z mylnym wrażeniem, że codziennie można zahandlować z animatorem wyłącznie na pół miliona złotych. To jest zlecenie, które wynika również z jego możliwości podejmowania ryzyka oraz umowy pomiędzy funduszem a animatorem, ale generalnie animator funduszu jest w stanie realizować zlecenia na poziomie kilkunastu milionów złotych na tym funduszu, gdyż to stricte wychodzi z płynności tego też indeksu. Jakby nie patrzeć, pod tym względem animatorowi nigdy nie zabraknie certyfikatów, bo koniec końców może przyjść do funduszu i wykreować nowe certyfikaty i za chwilę o tym mechanizmie powiem. Natomiast najważniejszą lekcją z tego slajdu dla inwestorów jest to, że jeżeli mamy inwestora, którego zlecenie przekracza, że tak powiem, ten wąski spread animatora, po prostu trzeba wystawić zlecenie z limitem, dostosować się do animatora i on po prostu zrealizuje to zlecenie nie w jednej transakcji, ale w dwóch, trzech albo nawet kilkunastu, gdyż rekordowe obroty na M W I G U czterdzieści cztery no, sięgały kilkunastu milionów złotych. Także podsumowując ten rynek wtórny, widzimy niewątpliwie rosnącą płynność tego rynku wtórnego, ta popularność wzrasta, co dzięki czemu inwestorzy indywidualni, drobni są w stanie naprawdę handlować na coraz węższym spreadzie. I tu niewątpliwie ten aspekt jest dla nich pod wieloma względami bardzo pozytywny, no bo to inwestowanie staje się coraz tańsze. Natomiast inwestorzy instytucjonalni to jest niewątpliwie grupa, która jest przede wszystkim zainteresowana właśnie sprawnością działania animatora funduszu i sprawnością działania zespołu BETA E T F w kreowaniu tak, tych certyfikatów bądź ich umarzaniu. I tutaj też nasze doświadczenia są pozytywne. Realizowaliśmy na rynku pierwotnym, bo taki rynek też istnieje w przypadku E T F, że można się zapisać bezpośrednio do funduszu, jak w tradycyjnym funduszu inwestycyjnym. Można złożyć zapis, jest instrukcja rozliczeniowa, opłaca się ten zapis i w standardzie D plus dwa wszystko się tutaj rozlicza. Tutaj absolutnie jest możliwa realizacja kilkunastu milionów złotych, tak, i takie transakcje przeprowadzaliśmy, ale również instytucje są zainteresowane sprawnym działaniem animatora i tak jak wzorem zachodnich rynków następuje pewnego rodzaju kalibracja, tak, ten animator uprzedzony, że jest większy inwestor, jest w stanie pokazać swoje większe zlecenie, tak żeby ta transakcja przebiegła transparentnie, tak żeby ta transakcja przebiegła tutaj w umówionym spreadzie. Takie rozwiązania absolutnie fundusze BETA E T F też stosują wzorem zachodnich standardów, także pod tym względem też mamy sukcesy, że dostosowuje się działanie animatora bądź też całego funduszu na rynku pierwotnym pod realizację większych zleceń zleceń inwestorów, gdyż płynność stricte funduszu E T F właśnie zależy od tych rynku aktywów bazowych, czyli indeksu M W I G czterdzieści, tak, który obraca się na niskie kilkaset milionów złotych, tak, a w, praktycznie już codziennie, tak, także to jest ten najwyższy poziom płynności, który Państwo jako inwestorzy instytucjonalni też mogą dotrzeć do niego z pomocą tutaj funduszu Beta E T F. Pomału zmierzając już do końca, podsumowując, czym jest indeks M W I G czterdzieści T R i dla kogo jest Beta E T F M W I G czterdzieści T R. Ekspozycja na indeks M W I G czterdzieści T R to metodologicznie naprawdę uzasadniony fakt, że to jest inwestycja w długoterminowy rozwój polskich spółek, zwłaszcza z tych małych do średnich i do dużych, tak? Udział w sukcesie tych poszczególnych przedsiębiorstw, które to będą, tego nie wiem, to za, że tak powiem, rezerwuję dla aktywnych zarządzających, natomiast doskonale jestem przekonany, że ten sukces będzie się realizował w indeksie M W I G czterdzieści T R. Natomiast z punktu widzenia funduszu Beta E T F M W I G czterdzieści T R, który już od pra-, praktycznie siedmiu lat tutaj działa na rynku a i zbiera tą masę, poprawia swoją efektywność, jest to niewątpliwie rozwiązanie skierowane do inwestorów indywidualnych, którzy bardzo ochoczo tutaj realizują zlecenia w ramach inwestowania I K X i w duchu tego inwestowania globalnego jednak znajdują jakąś ekspozycję tutaj na swoje polskie akcje, czy to M W I G-u, czy S W I G-u i dodają takie rozwiązanie w postaci E T F-a, ale też absolutnie jest to rozwiązanie dla inwestorów instytucjonalnych, tak? Mam nadzieję, że te czasy, że już trochę wstyd może kupować lokalne E T F-y mijają, bo absolutnie T F I zwiększają swoje ekspozycje na, na E T F-y zagraniczne, ale niewątpliwie na te krajowe jeszcze dopiero, że tak powiem, mamy jakieś jaskółki, które jeszcze wiosny nie uczyniły. Natomiast absolutnie to rozwiązanie Beta E T F M W I G czterdzieści T R można stosować jako uzupełnienie portfela, po prostu chęć posiadania rynkowej ekspozycji na indeks tutaj M W I G czterdzieści T R, bądź bardziej benchmarkowe podejście, na przykład w rozwiązaniach P P K, czy tutaj inwestorów instytucjonalnych, którzy mają wpisane w tutaj mandacie inwestycyjnym bardziej benchmarkowe podejście. M W I G czterdzieści T R niewątpliwie tutaj wraz z umowami z zespołem Beta E T F no jest w stanie tutaj dostarczać praktycznie indeksowej ekspozycji. Także takie są trzy grupy inwestorów: inwestorzy indywidualni, ale też instytucjonalni jako uzupełnienie portfela i podstawa inwestycyjna. Niewątpliwie te grupy mogą się zainteresować rozwiązaniem Beta E T F M W I G czterdzieści T R. Z mojej strony to już wszystko, wypełniłem swoją prezentację. Bardzo mi miło było zaprezentować po raz pierwszy fundusz E T F w cyklu Fundusz pod lupą i powiem w skrócie tylko tyle, że do zobaczenia z kolejnymi rozwiązaniami.